Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Gustaw Wdowiarz i reprezentuję Biuro Ekspertyz Kapitałowych. W ubiegłym tygodniu podczas naszego live'u na platformie Facebook został poruszony, poruszony wątek tak zwanych wakacji kredytowych i, i jakby wątek się rozwinął później w komentarzach. Generalnie z założeniem takim pytania padały o to, czy warto z tego korzystać i jak to wygląda w praktyce. To jest bardzo dobre pytanie, bo jakby w sytuacji takiej, w której się znajdujemy teraz wszyscy, czyli pandemii, pandemii koronawirusa, być może dojdzie do sytuacji, czego Państwu nie życzę, że będzie trzeba skorzystać z, z takich właśnie rozwiązań jak zawieszenie spłaty raty kredytu, czy hipotecznego, czy, czy też pożyczki gotówkowej, czy kredytu gotówkowego. Należy pochwalić działania banków, które już miesiąc, miesiąc chyba wcześniej przed uchwaleniem tarczy antykryzysowej zasugerowały, że prawdopodobnie będzie taka możliwość. Później w porozumieniu z Związkiem Banków Polskich ogłoszono, że nie będzie problemów w przyjmowaniu wniosków o zawieszenie rat, spłat raty. Dotyczy to zarówno kredytów, kredytów hipotecznych, jak i pożyczek gotówkowych i, i, i kredytów gotówkowych. Co więcej, prezes Związku Banków Polskich zaapelował do banków, które są właścicielami firm leasingowych, o to, aby umożliwiły również zawieszenie spłat rat leasingowych na samochody czy na sprzęt, który, który firmy i jednoosobowe działalności mają w leasingach. Informacja poszła w eter, wyglądało to wszystko bardzo dobrze, teoria była wspaniała, ale w praktyce pojawiły się pewne rysy. Otóż w założeniu wakacje kredytowe mają za zadanie zawiesić spłatę raty na, na, na wnioskowany przez klienta okres. Czy to będzie jeden miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące, czy nawet do sześciu, maksymalnie do sześciu miesięcy. I siedemdziesiąt procent banków, tak biorąc pod, tak myślę, że to jest tak, taka liczba, siedemdziesiąt procent banków nie robi z tym żadnych problemów. Dzwonimy na infolinię, czy podchodzimy do placówki banku, składamy wniosek i rata jest zawieszana na nasz, na nasz, na okres, który, który my wnioskujemy. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Każda rata w każdym kredycie, czy to będzie hipoteczny, czy, czy, czy gotówkowy, składa się z części kapitałowej i odsetkowej. I teraz niektóre banki, tak jak mówiłem, większość, zawieszają spłatę raty kapitałowo-odsetkowej, czyli nie płacimy przez dwa, trzy, cztery miesiące nic, tak jak wnioskowaliśmy. Ale, i tutaj jest, to, to należy podkreślić, że nie jest to uczciwe działanie, chociaż zgodne z regulaminami banków, niektóre banki, i to nie małe jakieś jakby nieznaczące, tylko duże, duże, duże banki, które działają od wielu lat na rynku i mają bardzo duże portfele kredytowe, oferują wakacje kredytowe w rozumieniu takim, że przez na przykład trzy miesiące spłacamy tylko i wyłącznie ratę odsetkową. Czyli składamy wniosek o spłatę raty i ku naszemu zdziwieniu nie musimy płacić całej raty, tylko musimy płacić same odsetki. Jakby, żeby Państwu uświadomić, jakie jest zagrożenie z tego tytułu, to musimy sobie rozłożyć ratę kapitałowo-odsetkową na, na, na części pierwsze. I tak jak mówiłem, rata składa się z kapitału i odsetek i upraszczając mocno, na początku spłaty kredytu większość raty stanowią odsetki, a mniejszość kapitał. To zmniejsza się z czasem do, do, upływającym do spłaty kredytu i jak mniej więcej po połowie czasu, na który zaciągnęliśmy kredyt, w połowie mniej więcej proporcje są równe, czyli odsetki do, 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 do kapitału pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a później, później za każdą ratą wzrasta nam rata kapitałowa, a zmniejsza się rata odsetkowa. I co w sytuacji takiej, jeżeli bank oferuje nam, nam spłatę, inaczej, bank oferuje nam wakacje kredytowe, które polegają na, na spłacie tylko i wyłącznie odsetek. Ano, polega to, mamy problem taki, że jeżeli jesteśmy na początku kredytu, to kwota odsetek i tak będzie wysoka, więc jakby nic tam to, to nie daje. Więc możemy się jeszcze zdziwić, jeżeli nie dopilnujemy tego i, i, i byliśmy przekonani, że, że, że nic nie musimy płacić, a okazuje się, że dostajemy jakieś monity z, z banku, a przypomnę tylko, że monity z, zazwyczaj są płatne. Jeżeli jesteśmy pod koniec kredytu, to jest sytuacja trochę, trochę, trochę może dla nas lepsza, ale jednak dalej trzeba płacić te odsetki. Dlatego zachęcam Państwa, żebyście jednak weryfikowali to, co oferuje Wam bank do podpisania, bo o ile większość banków, tak jak mówiłem, oferuje zawieszenie spłaty raty kapitałowo-odsetkowej, na przykład na trzy miesiące i, i wtedy jest wydłużenie automatyczne okresu kredytowania o te trzy miesiące, co jest w porządku, wydaje się być, być wobec klienta ok. Inny przypadek to jest taki, że zawieszamy tę, tę, tę ratę na trzy miesiące i ta kwota, która została nam do spłaty, powiększa nam raty pozostałe do spłaty, więc to też jest, to też jest uczciwe wobec klienta. Ale rozumienie wakacji kredytowych w ten sposób, że musimy płacić odsetki od kapitału, od kapitału, który i tak nam jest jakby na sam koniec policzony podwójnie, bo zapłacimy odsetki za trzy miesiące wakacji kredytowych, a później zapłacimy odsetki, jak się skończą wakacje kredytowe, od pozostałego kapitału od spłaty, czyli generalnie zapłacimy dwa razy od tego samego okresu. Co jest zgodne z prawem i legalne. Jakby weryfikujmy to, co oferują nam banki. Jakby nie możemy całkowicie zaufać temu, co dostajemy do podpisu. Sprawdzajmy, czy mamy cokolwiek płacić w okresie zawieszenia i jak to jest później, jak to będzie później rozliczone. Nie życzę Państwu, żebyście musieli korzystać z wakacji kredytowych. Wakacje kredytowe w rozumieniu spłaty samych odsetek to raczej są, trzeba by nazwać wakacje na kredyt.
Mam nadzieję, że nikt z Państwa się nie znajdzie, nie znajdzie w takiej sytuacji, że, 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 że będzie musiał z tego korzystać. Jeżeli będzie musiał skorzystać, to bardzo proszę, weryfikujcie to, co dają banki do podpisu i co oferują. Życzę Państwu dużo zdrowia w tym trudnym okresie. Mam nadzieję, że, że to wszystko się szybko skończy i będziemy mogli wrócić do naszych spotkań na żywo i, i jakby rozmawiać sobie w realnym świecie, nie, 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 niekoniecznie za, za pośrednictwem środków masowego przekazu. Dziękuję Państwu i do widzenia.